Nie, kilogram. Mhm. Fajnie. Okej. dziewięćset? Lecimy tutaj, marketplace, wynajem transportu, sortuj. Yy, sortuj, cena rosnąco. Znaczy cena malejąco. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy na ca-, za cały dzień. Mm, nie wiem. Bo ogólnie dzisiaj nagrywam odcinek o tym, ile, ile uda mi się zarobić przez cały dzień. Znaczy przez, yy, trzydzieści minut. Jutro będzie ile zarobię przez cztery około, albo pięć, albo sześć godzin, więc chyba jutro. Jutro czy za dwa dni. Po prostu gdzieś w tym tygodniu na pewno będzie odcinek, ile zarobię przez cały dzień. O! Git. Mhm.
No i mamy. O, no i łatwo. Mamy, więc już jedziemy na rynek, bo mamy pięć koła na tym jednym pojeździe. No i tak, trzeba flipować takimi pojazdami. Bo to jest bardzo dużo osób, które, które nie wiedzą, że jest takie coś jak... Mm, jak złomowisko. I nie wiedzą, ile się tam dostaje, więc trzeba po prostu z takich okazji korzystać. A nie, nie wiem, co robić, a nie na taksy jeździć na przykład. To już leci stoper. Już leci. A więc tak, wyniki prezentują się następująco.